Wydawałoby się, że największy szał remontowy jest już za nami. Rozgrywki Euro dawno się skończyły, a wakacje szybko minęły. W końcu to lato preferowane jest do największych remontów dróg czy torowisk. Co jednak zrobić, jeśli remont trwać ma półtora roku i dotyczyć największego poznańskiego ronda? Do tego dochodzi jeszcze budowa wschodniej nitki wiaduktu na Górczynie oraz kończenie trasy tramwajowej na Junikowie. Wszystko to mocno utrudnia życie poznaniakom, a na pewno wydłuża ich podróże miejską komunikacją. Poznaniacy z niej korzystający liczyli więc, że podobnie jak było to przed euro, władze miasta zdecydują się na wydłużenie trwania biletów ze względu na tak inwazyjne remonty. Początkowo projekt został odrzucony, jednak po długich debatach, które odbyły się we wtorek 4 września, radni doszli do kompromisu. PiS opracował projekt uchwały, zgodnie z którym na bilecie 15-minutowym można by było jeździć 25 minut, a na bilecie 30-minutowym 45 minut. Jednak według radnych z PO miasto zbyt dużo by na tym straciło. Ostatecznie radni zdecydowali, że w życie wejdzie projekt zaproponowany przez PO, czyli wydłużenie czasu trwania biletów półgodzinnych. Ma on obowiązywać od poniedziałku do piątku w godzinach od 6 do 19. Wchodzi on w życie w środę 5 września.